Jestem na Alei Trzech Wieszczów w Krakowie. Dojeżdżam do skrzyżowania Bronowicka, Balicka, Balicka chyba tutaj. Choć jeszcze inaczej chyba nie widzę stąd. Nawet Królewska już w tym miejscu. No i tutaj oczywiście na tym skrzyżowaniu w lewo skręcić nie mogę. Muszę pojechać tym lewym pasem prosto i następnie zawrócić. Tutaj mamy możliwość zawrócenia. Jadę blisko lewej strony. Gdybym pojechał szerzej, to bym sobie skręcił w tą jednokierunkową drogę przede mną. No i sobie obserwuję. Wyjeżdżam na drugi pas stąd. Na razie cały czas mi tam jadą pojazdy. No, motorek mnie objechał, pojechał sobie w swój lewy. Ja potrzebuję pojechać troszkę szerzej. Następnie zmiana pasa na prawy. Tu jest oczywiście również buspas, ale bus jest, buspas jest do jazdy na wprost. Boże, ale wariuje ten tym, tym motorkiem.
Kurwa, strasznie. Strasznie, kurwa.
Na wprost mogą tutaj również taksówki buspasem jechać, dlatego też te taksówki nie wykorzystują yy, strzałki warunkowej w prawo, tylko stoją, czekają na czerwonym świetle do jazdy na wprost. Natomiast my, nie mając uprawnień do jazdy buspasem, możemy tylko i wyłącznie stąd skręcić w prawo. Jeszcze tylko upewnię się, że tutaj nie ma pieszych. Tak jest. Jestem na ulicy Królewskiej, jadę w kierunku Balickiej, Bronowickiej.